Kawa z Jezusem, czyli czytamy Pismo Święte. No i przyda nam się na pewno Pismo Święte, zakreślacz, długopis, notatnik i worshipowa playlista. I na tej kawie z Jezusem przeczytamy sobie początek Ewangelii według świętego Marka. Na początku oczywiście modlitwa i przechodzimy do czytania słowa. I dużym ułatwieniem tutaj było dla mnie korzystanie z klucza do Ewangelii. No i to słowo mówi nam o centrum chrześcijaństwa, czyli o spotkaniu z Jezusem. Spotkaniu w cztery oczy, spotkaniu, które jest osobiste. Czy miałeś już taki moment w swoim życiu? Punkt pierwszy to Jezus, który zbawia i wyzwala. I ważne, żebyśmy mieli świadomość, że tego potrzebujemy. Punkt drugi to Jezus, który jest Bogiem, a więc wiem, że On jest na pierwszym miejscu w moim życiu i nie ma nic ważniejszego. Punkt trzeci to Jezus, którego pragnę widzieć w moim życiu, a punkt czwarty to Jezus, który jest mocny, wszechmogący i wiem, że ja mogę doświadczać Jego potęgi w moim życiu. No to amen. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmików.